U progu nowego wieku coraz bardziej realna staje się wizja światowej sieci edukacji, w której wiedza dostępna jest z każdego miejsca, a odległości i granice nie separują szkół i uniwersytetów, nauczycieli i studentów. Obok dobrze znanych form nauczania i uczenia się, których symbolem jest klasa, pojawiają się nowe, w których próbuje się spożytkować dla edukacji technologie końca XX wieku. Louvain w Belgii, Centrum Audiowizualne Katolickiego Uniwersytetu. Program nadawany stąd właśnie przez Europace 2000 odbierany jest na całym kontynencie.
Europace 2000 is a consortium of about 50 European universities and other associations and even industry, including, by the way, 4 Polish universities.
Europace 2000 jest konsorcjum 50 uniwersytetów, także towarzystw przemysłowych. Między innymi należą doń 4 polskie szkoły wyższe.
A consortium of universities which tries to experiment and demonstrate what the new technologies can do for the university business.
Konsorcjum to próbuje eksperymentować z nowymi technologiami i demonstrować, w jaki sposób mogą one służyć uniwersytetom i niejako prowadzić działalność w ich imieniu.
And by university business, I mean whatever activity universities traditionally organize and implement.
Mam na myśli wszelką tradycyjną działalność uniwersytetu, jaką organizował i spełniał.
Nauka na krawędzi chaosu. Dziwne zachowanie materii. Koncepcja wrażliwości materii w warunkach początkowych.
Of course, the subject of chaos and complexity in science today is a rather fashionable one.
Oczywiście temat przypadku i złożoności oraz nauki jest bardzo modny i dlatego jego wybór nie jest obojętny.
And this is not by coincidence. This is because I believe that without being myself an expert in chaos theory, that's because in a whole range of scientific disciplines, the concept of chaos today plays a role.
Wierzę, mimo że nie jestem specjalistą w zakresie teorii chaosu, że odgrywa ona dużą rolę w nauce.
Il peut arriver que de petites différences dans les conditions initiales en engendrent de très grandes différences dans les phénomènes finaux.
Czasami małe różnice w stanach początkowych wytwarzają bardzo duże zmiany w zjawiskach końcowych.
Une petite erreur sur les premières produirait une erreur énorme sur les derniers.
Drobna pomyłka w pierwszym stanie wytwarza olbrzymi błąd w drugim.
La prédiction devient impossible et nous avons le phénomène fortuit.
Uprzedzenie tego staje się niemożliwe. Mamy do czynienia ze zjawiskiem przypadku.
Another good illustration of this is a pinball machine.
Inną dobrą ilustracją jest ten bilard.
A very slight difference in the initial condition will give widely diverging trajectories.
Bardzo mała różnica miejsca uderzenia da bardzo szerokie odchylenie toru kuli. Lorentz wygłosił kiedyś wykład o materii pod tytułem Czy zatrzepotanie skrzydłem przez motyla w Brazylii wywoła tornado w Teksasie?
Lorentz once gave a lecture with the somewhat curious title, Does the Flap of a Butterfly's Wing in Brazil Stir Up a Tornado in Texas?
Ilja Prigożyn, laureat Nagrody Nobla, o nieodwracalności i paradoksie kwantum.
We tried to see what happens further away. What happens when you are far from it, not close to equilibrium, but far.
Próbowaliśmy przewidzieć, co się dzieje na odległość, kiedy jesteście daleko, nie za blisko.
And there we had a great surprise. Because far from equilibrium, the situation changes completely.
I oto olbrzymia niespodzianka, ponieważ daleko od punktu równowagi, ekwilibrum, sytuacja zmienia się całkowicie.
And it changes because far from equilibrium,
And one of the statements which Professor Ilya Prigogine made in the program is that chaos is not as often is being taught a negative factor in human and nature's life and behavior, but that chaos is a necessary factor, and that chaos can play a very positive role in a whole range of situations.
W jednym ze zdań wypowiedzianych w programie profesor Ilja Prigożyn stwierdził, że chaos nie jest tym, czego się często naucza. Negatywnym czynnikiem w ludzkim życiu, naturze czy zachowaniu. Chaos jest koniecznym czynnikiem i może odgrywać bardzo pozytywną rolę w całym szeregu sytuacji.
So these programs, which have originally been recorded mainly in the form of interviews and some demonstrations with and by the top scientists from all over the world, including quite a few Nobel Prize winners, which have then been broadcasted over the satellite, and these broadcasts have reached the whole of the European continent.
A więc te programy, które zostały zarejestrowane głównie w postaci prezentacji lub wywiadów z największymi sławami naukowymi z całego świata, włączając kilku noblistów, są nadawane poprzez satelitę na cały kontynent europejski.
Those broadcasts have been followed by live interactive programs.
Po tych emisjach następują programy interaktywne, realizowane na żywo.
This means that a panel of experts sitting in a studio in Brussels could be
To znaczy, że kilku ekspertów siedzi w studiu w Brukseli.
questioned, could interact with people that were on remote sites and that communicated with them by means like the good old telephone, by fax, but also by email and by ISDN-based video conferencing.
Odpowiada na pytania. Mogą oni komunikować się z widzami spoza studia przy pomocy starego, poczciwego telefonu, faksu lub za pomocą wideokonferencji czy wideopoczty.
And we have some experience. Only recently, a few months ago, we introduced video.
Niektóre z tych eksperymentów, takie jak wideokonferencje, natychmiast stały się bardzo popularne.
Immediately is extremely popular. We use the equipment every day, every morning and every afternoon.
Wykorzystujemy sprzęt każdego dnia, ranka i popołudnia.
Last year of university and so on. So does the panel thinks that it would be interesting or necessary to have a transition in undergraduate education in mathematics and physics?
Interesujące byłoby mieć taką transmisję o charakterze edukacyjnym z dziedziny matematyki i fizyki.
Ten postulat spełnia multimedialna teleszkoła.
Ta prezentacja jest przykładem interakcyjnego programu telewizyjnego.
Good morning, hello, and welcome back.
Dzień dobry, witajcie ponownie.
This is the Multimedia
Tu multimedialna teleszkoła w programie Berlitz Business Online.
Online. We're coming to you live from the studios of Arte in Strasbourg, and you are taking part in a virtual classroom with students all over Europe.
Jesteśmy połączeni ze studiem w Strasburgu i uczestniczymy w prawdziwych zajęciach ze studentami z całej Europy.
Jest to forma kształcenia, w której istnieje tradycyjny, zadrukowany papier. Ale do tego dodane są wideokonferencje i telewizyjny przekaz na żywo.
Na ekranach monitorów różne grupy studentów uczestniczących w zajęciach na żywo. Są one częścią profesjonalnego programu edukacyjnego prowadzonego przez multimedialną teleszkołę MTS. Szkoła ta o statusie koledżu jest wspomagana przez program Wspólnoty Europejskiej Delta. Językiem programu jest angielski, którego doskonalenie przez uczestników z różnych krajów jest zapewne jednym z ważnych celów tych zajęć. Komentatorka programu podkreśla, że multimedialna teleszkoła jest przykładem międzynarodowej sieci nauczania adresowanego do warstw pracowniczych w Europie.
Sądzę, że jest to bardzo ważne dla kształcenia. Podkreślam, to bardzo ważne dla kształcenia, że można się uczyć bez emocjonalnego odczuwania odległości. To, że idziemy od Finlandii do Sycylii i od wschodu na zachód. Jestem przekonany, że jest to istotne dla tego nowego typu uczenia się, jak i nauczania. Ten model komunikowania się zestawia satelitę, telewizję kablową, wideotelefon i faks. I za pomocą tych narzędzi jest przekazywana kultura. To stanowi część większej całości, jaką jest sieć transeuropejska.
Szefowie wielkich instytucji, znanych firm oraz eksperci odpowiadają na pytania związane z europejskimi finansami, telekomunikacją, marketingiem. Podejmują problemy interkulturalne. Jest rzeczą znaną, że rozwój zastosowań nowych technologii w edukacji jest poważnie wspierany przez wielkie korporacje przemysłowe, banki i organizacje zainteresowane kształceniem kadr przygotowanych do współpracy w Zjednoczonej Europie. Program prezentuje teraz tutorów opiekujących się różnonarodowymi grupami i nauczycieli przedmiotów.
Then you might just win this very special Berlitz course. It's called Teddy Berlitz and it's for teachers.
Who am I talking to? Hello?
I don't want to single out any particular groups, but I will. There are two groups who are doing extremely well.
The question was something along the lines of, is there a conference on users?
Hello.
Good morning.
Hermann speaking.
Ćwiczenia językowe poświęcone są znaczeniom nowych słów.
Can we have the text on screen? Very good.
Bardzo dobrze. Próbuję znaleźć znaczenie słowa misact.
The word missing.
December 15 marks the point, point, point for the Uruguay and the round of.
Popatrzmy na naszą grupę w Helsinkach. Jak pozdrawiamy Helsinki? Przepraszam, zapomniałam. Uwe Helsinki.
Hello, Helsinki.
Halo, tu Helsinki. Mówimy na łatwy temat, w związku z którym powinniśmy przeprowadzić głosowanie w naszej grupie.
Stuttgart. We're going to try Stuttgart then. Hello, Stuttgart. We have Stuttgart on the telephone.
Yes, this is Helga from Stuttgart.
Hello, Helga.
Halo, Helga ze Stuttgartu. Czy mamy obraz grupy w Stuttgarcie? To byłoby bardzo miłe. Pytanie numer 1 powinno być teraz widoczne na waszym ekranie.
Don't or doesn't have to work tomorrow, so I can sleep longer.
I doesn't have to work tomorrow. I don't have, yes, <laughs> excuse me. I don't have to work.
Good, okay. And question two then.
Pytanie numer 2. Chciałabym się dowiedzieć, jak reklamuje się takie kształcenie.
Right, the question is on advertising for training courses. How would you go about advertising?
Do każdego rodzaju zajęć dobiera się odpowiednie środki, przez co również forma zajęć staje się urozmaicona. Niektóre na przykład problemy najlepiej rozwiązywać, wykorzystując system konferencji komputerowej w internecie.
Any idea what that headline might be about?
Realizacji interaktywnej formy zajęć sprzyja zastosowanie technologii kompresji obrazu, który poddany pewnemu uproszczeniu i zakodowany łatwo i ekonomicznie może być przesyłany łączami telefonicznymi. Technika ta znakomicie nadaje się do wspólnego uczenia się i prowadzenia dyskusji. Po kilku minutach bariera odległości znika, przestrzeń staje się niewyczuwalna. Jednocześnie widać, ile jeszcze barier muszą pokonać, żeby poczuć się swobodnie, jak między swoimi, z własnej szkoły, z własnego zakątka Europy i żeby efektywnie wykorzystać technikę we wspólnym uczeniu się. Prawdopodobnie musi ona najpierw spowszednieć, może nie tak jak powszednieje szkoła, ale w pewnym stopniu. To jest możliwe. Właśnie toczy się dyskusja na temat wpływu reklamy na rozbudzanie potrzeb konsumpcyjnych.
Right, good point. They may buy things that they can't afford. They may be influenced. Well, Russia, what have you got to say about that?
Well, I think advertising is not always aimed at young people, but mostly at grown-ups. And in fact, the more people know about the goods, the more just products are bought. And generally speaking, it makes the price.
Okay, there's the bar chart. Now, I'd like you to tell me a little about the proportions of the...
To jest bardzo wysoka technika. Oto co zamierzam teraz zrobić. Zabrać z nami jednego z naszych kursantów na wycieczkę. Mówię więc, hello Kerstin. Zamierzam pokazać ci studio telewizyjne. Czy będziesz mi towarzyszyć? Niech mi wolno będzie przedstawić kogoś bardzo ważnego. To jest Beatrice Fontaine, która jest naszym kierownikiem studia. Pokaże nam i opowie, jak uczący się komunikują się z nami. Skąd wiemy, kto chce z nami rozmawiać? Mówiąc o wysokiej technice, to jest to, co robimy. Jestem jedyną w studiu, która w słuchawkach słyszy, która grupa jest włączona i jestem odpowiedzialna za wywołanie grupy i jej przedstawiciela, którzy są podłączeni do moich słuchawek. I wówczas pokazuję nazwę grupy na kartce i to jest ta High Technics. Czy mogę się, Beatrice, zabrać na spacer? Czy mogę zadawać pytania? Tak, ale tylko w trakcie spaceru. Ile grup jest podłączonych symultanicznie? Aktualnie mamy 4 grupy wykorzystujące sprzęt podłączony do wideokonferencji. Jednocześnie mamy ciebie na wideotelefonie. Co możemy zmienić, to zależy od aktualnie wchodzących nowych grup. To jest pomieszczenie kontrolne wszystkich interakcji. Przedstawiam Lotara Wilhelma. Lotar, co tu robisz? Kieruję współdziałaniami wchodzącymi z całej wizji, ze zwykłych telefonów, z wideotelefonów i jak teraz z wideo Codax.
How do you connect our picture via the real telephone to the video system
Jak można połączyć mój głos z systemem wideo?
Well, in fact, it comes in.
in the study?
It comes in as far as here to Lothar, as you can see the screen behind us, and then it goes into the control room.
Dochodzi to do pomieszczenia realizacji, gdzie wszystkie obrazy są pokazane i wszystkie są miksowane ostatecznie.
Let me show you the control room, which is where all of the pictures are in fact displayed. So, Michelle, you could take a look at the control room there, and you'll see this is where, in fact, Kasim, all of the different pictures are actually mixed down finally, and you can see what's happening in here. You see?
You seem to be very equipped.
<laughs> We're very well equipped.
Sieć międzynarodowej edukacji niekoniecznie muszą tworzyć wielkie organizacje. Najwięcej zależy od woli ludzi, którzy w takiej edukacji dostrzegają istotny sens, uważają ją za potrzebną. W tym przypadku projekt wspólnych studiów ma nawet charakter międzykontynentalny. Prince George's Community College w stanie Maryland w Stanach Zjednoczonych.
What I would like to demonstrate is the use of the bulletin board system for an international experiment.
Chciałem zaprezentować wykorzystanie systemu Słowo i Świat w międzynarodowym eksperymencie.
I teach a class in computer literacy, and I have a class of students that taught by a colleague of mine at the University of Łódź in Poland.
Prowadzę zajęcia z zakresu komputerów i mam grupę studentów, którzy nawiązali kontakt ze studentami mojego kolegi, profesora Kurzijamskiego na Uniwersytecie w Łodzi w Polsce.
This is Professor Ryszard He has a class, he has about a dozen students who speak English, and so they are able to participate.
Jego grupa składa się z 12 studentów, którzy mówią po angielsku i mogą w tych zajęciach uczestniczyć.
It's just the beginning of the semester in Łódź, and so several of the students have logged on.
To jest początek semestru w Łodzi. Kilku studentów dobrze sobie poradziło.
And what I would like to show you is the initial introduction from Professor Kurzydamski and the introductions from several of his students at the university.
To, co teraz chciałbym pokazać, to jest wprowadzenie profesora Kurzijamskiego i wstęp opracowany przez jego studentów z uniwersytetu.
So I'm going to go back into the forum,
Wracam więc do początkowej formy, to jest do wywołania grupy dyskusyjnej.
which is the discussion group. And I have to, right now I am in the hello forum, so I'm going to choose my class.
Tak, jestem, witam ich. Cześć. Moje zajęcia są z obsługi komputera, więc przełączam się na ten dział.
And the name of my class is Computer Literacy. And so I will switch to that forum.
Widzimy napis CIS 1.
It now says CIS 101, which is the computer literacy class.
To są zajęcia z obsługi komputerów.
And then here are the messages in that discussion group.
Tu w spisie znajduje się wiadomość od profesora Kurzijamskiego.
A message from Ryszard Kurzydamski, and we can go ahead and read that message.
I teraz możemy pójść dalej i przeczytać tę wiadomość.
This is the beginning introductory message from Professor Kurzydamski.
Na wstępie profesor Kurzijamski się przedstawia.
And he introduces himself, tells my students how to pronounce his name, which is interesting.
Mówi moim studentom, jak się wymawia jego nazwisko i to jest ciekawe.
And he goes through some of his background at the Institute of Informatics at the University of Łódź, his background in teaching a variety of computer programming languages and developing computer applications.
Trochę mówi o swoim nauczaniu w Instytucie Informatyki na Łódzkim Uniwersytecie. Profesor zajmuje się nauczaniem programowania w językach komputerowych i rozwojem zastosowań komputerów.
But then just this several days ago, several of his students got on.
Już kilka dni temu kilku jego studentów poradziło sobie z przesłaniem informacji.
Let's see if I can, here's one, looks like Tomasz Furmańczyk.
Oto jeden z nich, Tomasz Furmańczyk.
And he introduces himself as well, says that he is from Łódź, he's 24 years old, he's been studying information technology for 4 years, and 3 years ago he began to learn English.
On również się przedstawia, mówi, że też jest z Łodzi, ma 24 lata i studiuje technologię informatyki od 4 lat. 3 lata temu zaczął się uczyć angielskiego.
As I say, a number of my students have responded to the
Jak powiedziałem, wielu moich studentów z wielką chęcią skorzystało z możliwości uczestniczenia w grupie dyskusyjnej
possibility of participating in this discussion group very positively with students from Poland.
razem ze studentami z Polski.
Students are able to communicate with each other, and over the course of the next several months, I have some discussion questions that I'm going to ask the students in both countries.
Studenci mogą się ze sobą komunikować bezpośrednio, jak również w ramach kursu w ciągu kilku następnych miesięcy. Mam kilkanaście problemów do dyskusji, które zamierzam przerobić ze studentami w obu krajach.
And students in both schools, at the University of Łódź and the students here at Prince George's Community College, have expressed a lot of interest in participating in a discussion group along these lines.
Studenci z tych dwóch szkół, Uniwersytetu Łódzkiego i Prince George's Community College, wyrazili duże zainteresowanie uczestnictwem w tych grupach dyskusyjnych.
Europejskie uniwersytety przygotowują studentów do nawiązywania i utrzymywania naukowych kontaktów z ośrodkami w kraju i za granicą, do wspólnego studiowania.
About the Erasmus on Location project.
To jest jeden ze sposobów na uzyskanie połączenia i informacji na odległość.
That means that students at their home locations can make contact with the Erasmus University.
Jest to projekt edukacyjny, to znaczy, że studenci z własnego miejsca zamieszkania mogą łączyć się z Uniwersytetem Erasmusa.
And it's a kind of experiment we started now, and we try to
To jest rodzaj eksperymentu, który rozpoczynamy. Próbujemy wykorzystać to dla całego kształcenia w uniwersytecie.
make that, to use that for all the education at the Erasmus University.
The students get discs from us to install on their computers with instruction how to must install them.
Studenci dostają od nas dyskietki do zainstalowania w swoich komputerach wraz z instrukcją.
These are the instructions.
What they also get is a box, and that means the NT box.
Dostają jeszcze takie pudełko, które umożliwia połączenie z Uniwersytetem Erasmusa.
That's the ISDN line that they get to make connection with the Erasmus University. When they have installed it, then they get this screen.
Po zamontowaniu tego urządzenia otrzymują taki obraz na monitorze.
All the applications work with Windows.
Pracujemy w systemie Windows.
The applications what we have is IRC chat.
Teraz mamy dostęp i możemy na przykład łączyć się jeden z drugim.
That means that they can make connection with each other and can talk with each other.
I możemy ze sobą rozmawiać.
It's only with text, no screen.
To odbywa się tylko za pomocą tekstu.
WinChat is also a system to get contact with each other from another location, for example in America.
W ten sposób mogą kontaktować się też grupy opracowujące jakieś tematy. Można także uzyskać w programie Quk obraz z innego miejsca, na przykład w Stanach Zjednoczonych.
There is one, only you have now people. This is this one. Only this is only video that you can see.
Wybieramy adres i już mamy połączenie.
You cannot talk to them or what you can see. Here's somebody. Here you can see somebody working.
Ktoś tam pracuje.
His name is John, I think.
Mamy na ekranie kogoś o imieniu John.
Tak zaczyna tworzyć się planetarna sieć służąca edukacji i nauce. To zapewne jeden z nielicznych przypadków, kiedy warto znaleźć się w sieci.